Projektując billboard samodzielnie lub co najwyżej w kilkuosobowym zespole, może zdarzyć się tak, że nie zostaną dostrzeżone rzeczy, które z pewnością zostaną zauważone przez kogoś w wielomilionowym tłumie. Niech ten ktoś zrobi zdjęcie i wstawi do internetu i już jest przypał na cały świat. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najśmieszniejszych billboardowych wpadek. A partnerem dzisiejszego odcinka jest alerabat.com, strona z setkami kodów rabatowych, informacji o promocjach i gazetek reklamowych, dzięki którym już nigdy nie przepłacicie. Wszystkie kody na stronie są całkowicie darmowe i dostępne dla wszystkich bez ograniczeń. Aby nie pominąć żadnej zniżki, szczególnie polecam Wam zainstalowanie wtyczki w przeglądarce, która zawsze poinformuje Was, czy sklep, który w danej chwili przeglądacie, udostępnia jakieś kody rabatowe, automatycznie dopasuje najlepszy z nich do Waszego zamówienia, a na koniec poinformuje Was, ile zaoszczędziliście. Takie to proste. Linki do AleRabat oraz oficjalnej wtyczki zamieszczam dla Was w opisie. Tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Kółko różańcowe w Ganie postanowiło wykupić billboard i rozproszyć uwagę kierowców podczas jazdy, tylko aby powiedzieć im, aby nie czytali billboardów podczas jazdy, ponieważ nieuwaga zabija. Gdzie tu logika? Nie wiem. Numer 9. Idziesz na plażę, jesteśmy z tobą. A teraz pytanie za 100 punktów. Czy ten billboard to reklama parasolek, kremu do opalania, a może ubezpieczenia turystycznego? Nie. Jest to reklama zachęcająca do skorzystania z usług bankowych. Numer 8. Zamawiając przestrzenny billboard, lepiej upewnijcie się, że wygląda on dobrze zarówno z przodu, jak i z tyłu. Inaczej, na przykład jak w tym przypadku, reklama piwa idealnego do kiełbasy z grilla dla kierowców jadących w przeciwnym kierunku może wyglądać już nie tak idealnie. Numer 7. Z kolei fundacja zajmująca się walką z analfabetyzmem, czyli nieumiejętnością pisania i czytania, popełniła taki billboard. Jesteś analfabetą? Napisz do nas po darmową pomoc. Innymi słowy, nie umiesz pisać? Napisz, a pomożemy. Tak, też mam ochotę podrapać się po głowie. Numer 6. Zgadnij, co nadciąga. Właśnie tymi słowami, z gestem dwóch wyciągniętych palców, z jakiegoś powodu reklamuje się akwarium w Newport. Czy to jakieś nawiązanie do wilgotności obu miejsc, pozdro dla kumatych? Jeśli tak, trochę ohyda. Jeśli nie, to chyba zespołowi od marketingu coś nie wyszło. Numer 5. Kiedy prowadzisz kampanię społeczną dotyczącą imigrantów, urodzona na Filipinach dumna Amerykanka, lepiej upewnij się, że twoje billboardy nie zawisną obok billboardów z wielkim czerwonym napisem „Nie wpuszczaj ich". Inaczej producent filmu może wyjść na przypadkowego ksenofoba. Numer 3. Inne niefortunne zestawienie dwóch billboardów. Na jednym człowiek na wózku inwalidzkim, na drugim napis cztery kółka są lepsze niż dwa. I co z tego, że jeden billboard dotyczy aktywizacji osób niepełnosprawnych, a drugi samochodów Subaru. Niesmak pozostaje.
Numer 3. A teraz wpadka rzędu tort z napisem Adaś 3 lata bez alkoholu, który to tort w rzeczywistości miał być dla dziecka w wieku 3 lat i sam w sobie bez alkoholu. Billboard reklamujący kasyno Rolling Hills z dziwnym napisem po prawej stronie, celowo pozostawione puste. Tak, jak możecie się domyślić, była to tylko instrukcja dla grafika, który chyba nie do końca zrozumiał. Numer 2. Czym się kończy niezrywanie starego plakatu, zanim nakleicie swój własny? Oto co wyszło z połączenia reklamy karmy dla kotów, kredytu bankowego i kremu do depilacji. Twój kot pokocha uczucie posiadania bardzo gładkich nóg. Nawet obrazki wyjątkowo dobrze się tutaj zgrały. Numer 1. Kiedy nie znasz umiaru ze sponsorami i ostatecznie orientujesz się, że nie masz gdzie ich wszystkich pomieścić. Oto jak w 2015 roku wyglądał billboard reklamujący wybory Miss Słowacji. Czy uda się wam dostrzec modelkę pod tymi wszystkimi znaczkami? Okej, i tym zawalonym jak pół mieszkania wędkami akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!